Przegrają dużo i jest, nie? Wracaj na JC. Nie, tutaj mam z kim pograć jeszcze. Ile kosztuje timeout streamera? Nie ma takiej opcji tutaj. To. Yo, yo, Dulfi boy. Tarararom. O. Ah, sorry, lost my points. <laughs> Too lucky Lexiu, I guess. <laughs> I think you will help me to get them back. I will try. 1 free. O. Rzeczy się tym, że nie ma burzaków. Czekaj, nie ma burzaków, ale jest RS. I nie gra się ogra AA. No tak, dlatego mówię. <laughs> Tym bardziej zobaczcie, kiedy on narzeka, że nie lubi tego patcha, że nie lubi tej wersji. Tylko i wyłącznie jak przegra ze mną 3-0 albo 2-0, ale jak wygrywa 3-0, to jest nie, no fajnie, fajnie, się pyka, się klika, nie? <laughs> No. Ty, czemu na rysuły plujesz? Wafelek, o Jezu, 13 miesięcy, dobry wieczór, mieli. Można nutę za rysułopi poszaj, można, daj na whispa. Akurat Dulfi na mnie przejebał? A to czekaj, to dobrze, że tam te punkty robisz. Minus ramp zrobię. Minus ramp. A ona... Wow, wow. Ty, ile masz punktów? 723 plus. No to w porządku. Ja wypiłem tą kawę, a dupnąłbym jeszcze jedną. A ona go, o. To siema woda, jak gierki? Dobrze, na plus dzisiaj, na plus. Tylko jedną na Lucky Lexia przegrałem, ale Lexiu dzisiaj miał dobre RNG, bo oglądałem nawet po stream parę jego rzeczy na streamie, co się działo i miał szał ciał. Jest plus. Nie, jest 7 stówki. A, wanna go, o. Dobra. Ta, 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 ra, ta, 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 ra, ta, pa, pa, pam. Typowy Leksia by ją dostawał. No, widziałem, no miał mocne. Ty wiesz, że już za 3 dni zbijemy piąteczkę, będzie piąteczka, piwko wypijemy, pogadamy. Ja pierdolę, ale jak ten czas zleciał, nie? W czerwcu się myślało o tym etapie. Mówiło sobie się tyle czasu jeszcze. A teraz kurwa w sobotę meetup. Teraz tam leci czas jak szalony. Napisałem mu glyfy czy nie? Napisałem mu chyba w lobby, nie? Zbieraj? Nie. Powiedz, że wszystkich imion nie spamiętasz? Ja na pewno nie spamiętam wszystkich imion, wszystkich ników, ale się postaram. Ale się postaram. Please, I'm gonna try.
Okej, no jeżeli bym zebrał to, tu mam puszkę, tu mam puszkę, tu mam puszkę. I guess it's a plus, I guess it's a plus, go. Yeah. To, czy będzie pity? Będzie, tylko że ja no mówię, nie, raczej się nie szybko nie schlam, no. Raczej później tam sięgnę za picie. Kurwa, ja nie mogę przejechać, bo jakąś 40 jadę. Ech, no, przejebany, panie Hesar. No. Jeszcze będzie okazja, jak nie w tym roku, może w przyszłym. We'll see, we'll see. Nawet nie pamiętam, zapamiętam mojego imienia. <laughs> Blood Trail, Blood Trail. Się i tak głównie pewnie będę po nikach jechał, nie? Tak jak pewnie też większość. Tym bardziej, że tam jakieś te poprzednie niki, w sensie z poprzedniego meetupu. Coś tam będę kojarzył. Dostałem powietrze, mam trzymane. Dostałem powietrze, mam trzymane, idę w stronę speli i zamku. Is it plus? No. No, no, no. Chcę, masz mocną głowę? Mam, ale no wiadomo, że też jak trafisz gorszy dzień, no to się szybko nawalisz, nie? Jak jesteś zmęczony, jak mało zjadłeś, bla bla bla. Ale tak to ogólnie mam. It was at the road. Onka giga. A, ale tak to ogólnie mam dobry łeb, bym powiedział, do picia. Jak jestem wypoczęty, najedzony, to mogę tankować. Kurwa. Liczę na jakiś fajny relik. Publish. Mapa mi się nie podoba, szczerze. Aktualnie. Dobra, cyk. Czy mimo, że nie mam wejściówki na meetup, a jestem z ławki, bym się pojawił na miejscu. Będzie można sobie, mój wodzy, przybić pionę i ucałować stópki. O, kurde, Hardy, ale ty się zapisywałeś? Jak to wygląda? Czy się nie dostałeś? Jak to wygląda? Czy tak po prostu? Ty, tyry, ty, tyrym. Ty, tyrym, ty, tyrym. No to potrzebuję drewna ten zamek, więc go. A ta mapa mi się nie podoba, ni chuja. Tym zmień chudro. A jaki był? Powiedz mi ktoś, jaki był trade. Castle versus Necro.
5800. Poszło. Nie wiedziałem, czy na wakacje pojadę, miałem zaklepany wyjazd w tym terminie, ale moja świnia domowa rękę złamała. <laughs> Sadgę. T, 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 R, T. A, piszę jeszcze na fanpagę. Do mnie. We'll see. Może być ciężko, ale... Tururu. Dobra, bierzemy to. Bierzemy to w tą stronę. No nie wygląda za dobrze ta... Nie wygląda to za dobrze. Oponent 1, 1, 2, 4, zamków tyle samo. Średnio, bardzo średnio to wygląda. ATM. Here we go. Here we go. Jak wszyscy będą pisać na P, to będzie 200 osób. W sensie mówiłem, że tam mi się zwolniły 2-3 sloty. Co prawda, no mówiłem na streamie, że jeżeli ktoś by był pewny swojej obecności, to niech się ewentualnie odezwie na fanpage jeszcze raz. Jak nie, to tam jeszcze na liście rezerwowej napiszę, ale myślę, że dużo osób z listy rezerwowej aktualnie by się nie pisało. Dlaczego? No bo trochę już późno, nie? Ogarnąć sobie nocleg, wszystko, ale może ktoś jest z Wawy i będzie chciał. Dobra, tu nic nie buduję chyba. Biorę to. Czekaj, czyli musiałbym iść... Czekaj, gdzie mam scrolle? O kurwa, mam bardzo złych slotach scrolle. Zbieram to, zbieram to. Zbieramy to. Jeszcze drewno bym chciał zebrać na samym końcu chyba. Tam portal. Kurwa, DD na górze. That's retarded. What I can do. Strasznie zwalony koń. Strasznie koń zwalony. Nie, najgorsze jest to, że nie mam DDK. Ja marnuję bardzo czasu dużo tutaj. To nie jest tak, że chcę, tylko jestem zmuszony. A, odpaliłem flya, kiedy nie trzeba. Nice, nice, nice. Jeszcze dojebałem mi z klika sobie na plecy. Bo mnie stać. Tam portal, wejście tu, DD tu. Tam portal, wejście tu. Zabieram to. Tu będzie trzeba rygnąć manę. Kurna, no jestem zesmaczony tymi podziemiami. Mam tak obsrane podziemia, a mapa, mówię, nie błyszczy. A mam bardzo obsrane podziemia. Tu trochę tego, tu trochę tego, tu jeden scroll, tu drugi, tu trzeci. W trzech różnych miejscach na końcu świata miałem scrolle. What? No ta jest gierka, w której możliwe, że będziemy mocno narzekać.
To tam, tam, to tam. Miał być tam portal, by the way. Dobra. No, tu się nie uda tego zrobić. Tu. No, tutaj będzie narzekanie. Oj, w chuj narzekania będzie. Tragedia. <laughs> Mapa jest totalnym szczochem. Czekaj, jakbym stanął tu, strzelił DD tu. Cofnął się tu, zrobił to, zrobił to. W sensie, jeżeli zrobię to, to możliwe, że szybko na to pójdę. To by się zrobiło. Dwójkę, olkę będzie trzeba. Tu... Nie no, jest, mam wszystko porozpieprzane. W sensie nie mam nigdzie takiego jednego fajnego, stałego spota. Nowhere. A jest 1, 2, 1. Dobra, może jakoś to nadrobimy, ale ciężko to widzę. Tu muszę kupić kuszę. Może smoka zrobię? Ciężko chyba. Bad romance. Uuu. 40 many, nie? 40 many i zebrałem 3 stąd. Dobra, i tu stajnia plus kusze i Blessa RNG, żeby cokolwiek się tutaj zaczęło dziać. 1, 2, 4, 9. Jasna dupa, obrzydliwy biom. Nie, podziemia, a w podziemia spędziłem 4 dni. 4-5 dni w podziemiach. 4. I to żeby nie zebrać w sumie niczego. Za dużo drewna, nie gra się kawalerii, za dużo drewna, za dużo pieniędzy, ciężko jest do niego dojść. W sensie to kosztuje 5 koła i 20 drewna. I'm in a bad romance. Dobra, jak dostanę tu kuszę, to jebnę tu DD. Nie stać na... Nie, dobra, stać mi na DD i tam portal, ok. No to jakby się udało zrobić to, DD tu i zrobić te trzy puszki. Jeżeli w te trzy puszki dupnę w tej turze, to jeszcze możemy złapać powietrza. Czystego powietrza Harambe.
Dobra, to zaraz puścimy. Tu. Tartak masz blisko, mam dwa tartaki już. Jeden kamień by trzeba ogarnąć. Ahead Gone. Dziękuję bardzo za pierwszą subskrypcję na kanale. Witam serdecznie. Dziękuję, całuję rączki. Dwa i pół koła. Czekaj, to zamknę i to, tak? Nie, to nie to, to. Dobra, tak, tak. Tak, tak, tak. Okej, kusza. Tylko kusza, kusza, a nie łucznik. Nice. Też jest kusza czy gryf? Swordsman, what the fuck? Dobra. Próbujmy żyć. Próbujmy żyć. Ty, trzy kawalerie razy fajnie ustawione by the way. W sumie nawet cztery. Mało many, za mało many. Mało many, za mało many. O, anioł byłby cool. Anioł byłby cool. Dobra, go anioł. Shit. Oh, fuck you. Come on.
O, come on! Ale one są porąbane, nie? Ja pierdzielę, no nic, no. Jaki to jest pojebany strażnik. Ja pierdzielę, nie opłacało się ni chuj. A żebym wiedział, że tyle ich będzie, to ni chuja bym tu nie wszedł, nie? Jeszcze skam ile tego było. Tragicznie dużo. A psychole są pojebane, no. Wow. Ja się dalej jestem w stanie farmić wszystko, ale przy ich tyle 15! 15 za duela z ringiem 1+. What? Quite much, too much. Tam mam tabard i tu mam to. Dobra, będę musiał w nexturze pójść po manę. Ja się muszę zrobić jakąś manę, nie mamy many. Kupimy parę pików. Tete, siemandero, siema ruszu rapelo. Dobra, czekaj, najpierw turę zrobię. Jeszcze Efriti. Fuck. No kur... Ta gra chce mnie zdenerwować. W sensie tych pojebów było dużo za dużo na to, co one tam chowały, nie? W sensie, what the hell, nie? Kurwa, no zaraz... No nie może być dobrze. W sensie zagram jedno fajnie, żeby potem kurwa dostać takiego trolla na łeb. Nie, no troluje mnie ta gra. Ile tych pojebów było? Przecież ja tu się wyjebałem de facto. Morala w pierwszym zablokował mi strzelaki. Pojeb też mi zablokował. Co to jest? Wyjebałem się. Wyjebałem się, ale no... Widzisz, co ta kurwa gówno gra robi czasami? W sensie ring plus 100 za takie coś? What? Straciłem całą armię. Na dwóch strażnikach. No teraz był up Efryt, chuj z nim, ale Efryt zmoralował mi, zablokował kuszę, przez co nie mogłem w ogóle wbić się. Bo tak to bym zablokował kuszę i bym se strzelał. What? Ale to jest tiltujące. No nic, keep playing. Keep playing. W sensie to było bardzo nieuczciwe, co się tutaj w ogóle opierdoliło. Czy ten Efryt, ja pierdolę. O, no nic, jakąś puszkę z kuszą bez RNG. Mam jedno DD. O, fuck.
No straszny scam. A on gra wampirami, będzie problem, nie? Znaczy, jeżeli bym zrobił tu, to raczej kuszy nie ma, tu może kuszę. Nie wiem, może pójdę do góry, zajmę zamek, zrobimy trochę wizji. Dobra, może tu odżyję. Żeby to nie był Monkę, no nie mów, że to Monkę jest, to jest Monkę. A nie mam magii. O, come on! To mogło być wszystko. Tak, GG. No jebać tą grę, no idzie okej. Idzie okej, żeby taki syf się tu odpierdalał, rozumiesz to? Ja tego nie rozumiem, szczerze. Ale dwunastki nie bije. Nie zbijaj ich, ja cię błagam, nie rób tego po prostu. Ale takier narzeka, ja tak nie narzekam jak on. Bad boys, bo cię normalnie zaraz ze stołka zepchnę tutaj. Ja narzekam, jak mi właśnie strażnik i morala mnie wyruchała, on narzeka na patch. O cię ze stołka zepchnę, ty manipulancie jeden. Te, te, te. Te, te, re. Ja pierdolę. W sensie, kurwa, z tym efrytem, który mi blokuje kuszę, pojeb mi blokuje kuszę, bo... Nie wiem. Nie no, żartuję, ja ci dam. I was in the center with topaz already. Wow. One more.